Witamy po zimowej przerwie w szkółce krzewów ozdobnych pana Eryka Stusa w Targanicach.
Tak jest.
Są Targanice jeszcze?
Tak, Targanice, dzień dobry. Szkółka jest w Targanicach.
Panie Eryku, co będziemy dzisiaj robić?
Dobry. Jest jeszcze marzec, więc jest teraz najlepsza pora na prace pielęgnacyjne w ogrodach. W zeszłym roku nam troszkę ten temat uciekł, bo później zaczęliśmy kręcić odcinki nasze, ale w tym roku jest najlepsza pora, żeby zacząć pielęgnację w ogródkach.
Mhm. Zaczynamy od czego? Od żywopłotów? Czy... Znaczy, to są tuje chyba, tak?
Tak, ja uważam, że tuje warto przyciąć właśnie teraz. Tuje, mamy akurat tutaj żywotnik zachodni Aureospicata. Dlaczego ciąć? Bo to powoduje, że one są dużo ładniejsze, są gęstsze. Moim zdaniem nie ma brzydkich tui, są tylko tuje zaniedbane.
Tylko wina brak.
<laughs> Tak jest. Musimy je trochę przyciąć, nadać im formę. Kolejna rzecz to jest nawożenie. Też teraz właśnie końcem marca, może początkiem kwietnia. I, i to co? Pokażę może, jak przycinamy.
No, nie, no proszę bardzo, bo jestem aż ciekaw, jak ta maszyna tutaj działa.
Ja też jestem ciekaw, czy zapali po zimie. Jest. I widać od razu, jak, jak zmienia się faktura takiego żywopłotu. Pamiętamy o tym, żeby przy cięciu tu troszkę więcej zostawić dołem, troszkę bardziej ściąć górą, żeby uzyskać taki stożek, który jest łatwiej do, taki skos, który jest lepiej doświetlany przez słońce. No i też żywopłot, oprócz tego, że ścinamy tą boczną powierzchnię, ścinamy też górę i powinniśmy to robić regularnie. Ja polecam teraz termin właśnie wiosenny, a drugi raz fajnie jest przyciąć tuje po przyroście wiosennym, czyli około połowy czerwca.
I to nam wystarczy. Dwa takie cięcia w roku spowodują, że będziemy mieć ładną ścianę gęstą. Nie będzie brązowa w środku, bo poprzez cięcie pobudzamy wzrost tych gałązek w środku. Ona do samego pnia, ta tuja jest zielona, ale też do tego pnia nie ma dużo, jest jakieś dwadzieścia trzydzieści centymetrów. Jeśli pozwolimy tui za bardzo się rozrosnąć, ona w środku będzie niedoświetlona, będzie sucha, brązowa. To, o czym często właśnie nasi klienci mówią, że tuja w środku brązowieje, to jest powód, to jest powodem tego, że to jest spowodowane tym, że nie była cięta. Jesteśmy przy tych tujach i tutaj mamy też taką, taki ładny krzew kalina bodnańska Charles Lamont. Jest oczywiście ona w, w sprzedaży u mnie. Co tą kalinę wyróżnia? To są kwiaty. Kuliste kwiatostany, które kwiaty zaczynają kwitnąć już jesienią. Kwitną całą zimę. Teraz to już w zasadzie jest końcówka tego kwitnienia. Myślę, że to jest naprawdę niesamowita rzecz. Krzew, który kwitnie całą zimę. Kalina bodnańska Charles Lamont. Jedna z ładniejszych kalin. Aczkolwiek mamy kilka jeszcze innych odmian kalin. I też bardzo polecam, jak Państwo do nas przyjdą. Warto się nimi zainteresować też. Przyniosłem taką sadzonkę brzozy brodawkowatej Junga. Jak widać, jest ona wykopana z gruntu i z taką bryłą dużą korzeniową i zabezpieczona jutą. Jest to o tyle ciekawa roślina, że ona wszystkie, że główny pień rośnie do góry, a wszystkie jej gałęzie opadają tak stromo w dół. Tworzy takie parasole. Ten duży egzemplarz tutaj za nami ma już kilkanaście lat i widać, jak prawie do samej ziemi te gałęzie schodzą. Od samej góry do samej ziemi można pod taką brzozą postawić ławkę. Można te dolne gałęzie w ogóle wyciąć, zostawić tylko parasol na górze. No, jest bardzo malownicza, nieduża, bo maksymalnie dorasta do siedmiu metrów, ale możemy ją jakby nie możemy do, nie dopuścić do tego, możemy ją na, na trzech, na czterech metrach jakby uciąć na górze i nie dopuścić do jakiegoś większego wzrostu. Także jest to nieduża brzoza do może mniejszego ogrodu. Jak ktoś chce mieć koniecznie brzozę, a nie ma miejsca na taką zwykłą, dużą brzozę, to polecam. Zwłaszcza że teraz, teraz właśnie można z tych brzus ściągać soki takie bardzo zdrowe, pyszne. Tu jest taka odmiana Gold Flame.
Mhm.
Tawuły japońskie to jest spora grupa odmian, jest dużo nowych odmian, jest dużo starych odmian, które też są przepiękne. Pielęgnacja tej tawuły sprowadza się do jej przycięcia teraz na wiosnę i warto też po kwitnieniu. Ona kwitnie w czerwcu, lipcu. Po kwitnieniu przekwitną kwiaty, obcinamy te kwiatostany, ona wtedy jeszcze wypuści nowe gałązki.
A teraz widać te, te, te tawuły też już wymagają przycięcia. To może taki tylko mały, szybki pokaz. Po zimie są troszkę tutaj, naleciało do nich liści z tych większych drzew. Wiadomo, że to trzeba będzie wszystko wygrabić, ale możemy to wygrabić razem z tymi właśnie pędami, które obetniemy. Najlepszy do tego jest sekator, jednak ręczny, mhm. bez dymu. <laughs> I tniemy. Staramy się zachować taką formę półkolistą tej, tej tawuły. Ona wtedy na wszystkie strony się ładnie rozrośnie. O. Jeszcze tak, przepraszam. Ciach, ciach, ciach. Do samego dołu. O. Yy, tak. Tu jeszcze jakieś drobne poprawki. Jak powyciągamy te ucięte gałązki, gdzieś tam zawsze jakaś się z, z, jakaś zostanie nieucięta. Ciach. No i też nie, bardzo mi się podoba, jak, jak zaczynają potem wyrastać nowe, nowe pędy, nowe liście. Jeśli ta tawuła jest przycięta, powstaje taki gęsty jeżyk. Potem też te kwiaty się rozkładają po całości, jest, jest przefajny efekt. To jest tawuła japońska. Tutaj obok mam też bardzo ładny dereń Kelsei. Jest to dereń, który rośnie też w formie takiej półkolistej, niewysoki. Wszystko to jest poniżej metra dużo. On teraz może nie jest za bardzo atrakcyjny, ale jest właśnie teraz pora, żeby go mocno przyciąć. Teraz to robimy solidnie, tak nisko, dosyć. Myślę, że nawet połowę tych pędów, które zostały z zeszłego roku, można zawsze śmiało ściąć. Też jest podatny na odmładzanie. Jeśli przegapimy jakieś cięcie w jednym roku, to w drugim roku możemy go mocno ściąć. Możemy go ściąć prawie że przy ziemi, oczyścić, prawda, z tych liści, które tu w zimie naleciały, jesienią w zasadzie i jeszcze troszkę. Też nadajemy taką formę półkolistą. On widać ma y, ładne takie czerwone pędy zimą. A teraz na wiosnę za chwilkę pokryje się takimi zielonymi, wydłużonymi liśćmi. Y, najlepiej wygląda w grupach, tutaj po kilka sztuk. Y, tego derenia Kelsei sadzi się też na skarpach. On zadarnia całą skarpę w dużych ilościach. Efekt jest, cały efekt jest właśnie w tym, żeby jego było dużo nasadzone. Marzec, koniec marca, początek kwietnia, gdy już się rozciepli, gdy temperatura powietrza będzie przy, powyżej ośmiu stopni, możemy zastosować taki pierwszy zabieg. No, jest, można powiedzieć, w dużej mierze nawet ekologiczny, ponieważ oprysk się robi olejem parafinowym, który Zalepia takie różne śpiące formy zimujące przędziorków, mszycy. Jest taka mszyca, która się nazywa ochojnik świerkowy, robi na takich, na zwykłych świerkach takie tak zwane galasy, które potem przez lato brązowieją, są brzydkie. Jeśli teraz opryskamy rośliny, to praktycznie mamy z tymi szkodnikami spokój potem przez cały rok. Nie trzeba jakiejś chemii takiej już zaawansowanej.
Już się po prostu nie obudzą.
Tak. <laughs> Dobra, to dobra, to co? Odpalamy opryskiwacz.
Tak.
Jest olej parafinowy. Olej parafinowy jest dostępny w produkcji, w handlu przez, dostarczany przez różne firmy, ma różne nazwy, ale chodzi głównie o tą, chodzi o tą substancję, która się nazywa olej parafinowy. Możemy ją dostać pod różnymi nazwami. Ważne jest, żeby oprysk olejem parafinowym był wykonany bardzo dokładnie, czyli te gałązki muszą być spłukane aż do, aż tak, żeby z nich spływała ta ciecz. Czyli każdą jedną gałązkę musimy, każdą igiełkę jakby opryskać. No, możemy, mając taki, taką, taką lancę długą, możemy popryskać też całą górę praktycznie rośliny. Czyli nie spieszymy się, każdą gałązkę dokładnie sobie opryskujemy. I z każdej strony też staramy się opryskać w środku, ponieważ różne szkodniki zimują gdzieś tam w kącikach igieł. My tym olejem parafinowym musimy je po prostu wykąpać w tym oleju parafinowym i one wtedy tak się nie obudzą, już nie będą, nie będą czyniły szkód.
Także zakończyliśmy właśnie, praktycznie zakończyliśmy nasz wiosenny odcinek w szkółce krzewów ozdobnych pana Eryka Stusa. Panie Eryku, a kiedy tu w ogóle można, można przyjść, można porozmawiać z panem o, o roślinach, jak je pielęgnować?
Tak, jest, jest już otwarta szkółka w, pełny, w pełnych godzinach, czyli w tygodniu od godziny ósmej do osiemnastej, w soboty od ósmej do czternastej. Ruszył sezon, rośliny już widzę z tego co obserwuję, też już się obudziły po zimie. Można je śmiało teraz, bo są takie pytania, czy można już sadzić. Można je śmiało sadzić, jest to jeden z lepszych okresów na wysadzanie roślin. Jest dużo wilgoci jeszcze w glebie, słońce jeszcze nie jest takie palące, także to, co teraz posadzimy, na pewno będzie lepiej rosło w ciągu roku, w ciągu sezonu.
I w każdej chwili można przyjechać do pana i porozmawiać o tym, jak, jak pielęgnować te rośliny, tak?
Tak, bardzo chętnie zawsze oczywiście, bo pomogę zawsze radą jakąś. Proszę dzwonić do mnie też, jeśli są jakieś wątpliwości, o, jeśli chodzi o kwestie nawożenia, jakiejś pielęgnacji, ja to bardzo chętnie wszystko Państwu mhm. przedstawię. O.
No dobrze, to, to tyle w dzisiejszym odcinku. I zapraszamy na odcinek letni już?
No, może jakoś wcześniej nawet się tutaj uda coś fajnego pokazać. I pamiętajmy, nie ma brzydkich tui, Tak. Są tylko tuje zaniedbane.